We were close to D6 now. It was hard to believe that we'd found a legendary command center.
D6. Zbliżaliśmy się do D6. Ciężko uwierzyć, że znaleźliśmy legendarne centrum dowodzenia, ale czy warto było poświęcać tyle ludzkich istnień?
But was it worth so many lives? Soon, we would know the answer.
Wkrótce mieliśmy poznać odpowiedź. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, że może być tak, że ta misja będzie na marne po prostu, że my tutaj nic nie zrobimy. Nie pomożemy ani jednej lokalizacji, w której byliśmy.
Gas masks, quick!
Maseczka? Przetrzyj ją tylko. Fajnie przeciera. No coś czuję, że tu jest coś okropnego. I czuję, że mi te naboje po prostu nie wystarczą na zakończenie tej gry sukcesem.
Careful, damn it! 20 years without maintenance is too much even for Soviet military structures. Everyone watch your step, especially you, Artyom.
Czemu szczególnie ja? Co, ja jestem jakiś głupi?
Looks pretty clear. The control room should be there. But let's check it out. Ulman, Vladimir, stay here and cover our asses. You never know what's coming. Artyom, come with me. Sir, yes, sir.
Follow me? Czy który to mówił, bo... Chyba ty. Po tych maskach was nie poznaję. Chociaż po stroju. No i znowu. <laughs> Jak oni śmiesznie chodzą po tych schodkach. Składaj tu machę i... Jezu, bardziej ciemno nie mogło być? Ani lampki?
You know, I imagined everything just as it is. There's something about these objects. They have Soviet soul. <laughs> But you wouldn't know about that.
Tutaj nikogo nigdy nie było. To jak tutaj znaleźć jakieś naboje? Chyba że to byli bardzo dawno.
It says here on the top there's an air filtering system for emergencies. These systems were built to last, so there's a good chance it still works.
Dobra, idę, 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 idę. Nie bój się.
Jakby się z piąchy cię uratuje. Będę ich bił po twarzach. Te pająki się jeszcze dało zabić. I one za każdym razem, jak się do nich podbiegało, to odbiegały od ciebie. Więc to było klawe. Natomiast te... Zamkniemy. Please, zamknij. Dobra, jest centrum dowodzenia. Może to jest to miejsce?
Hey, Miller, what's up? Nothing good, blin. We gave these machines too much credit. All these mechanisms have to be fixed by hand.
Jak ręcznie.
Artyom, there is an auxiliary startup system. Go upstairs to that ledge. I'll tell you what to do when you get there.
No, oczywiście to nie działa. Tylko maska? A gdzie są naboje? Ewidentnie tędy.
Artyom, there should be 4 starter motors over there. Find them!
4 rozruszniki.
We'll start this shit up. You need to open all the covers first.
Aha. Najpierw wszystkie pokrywy. No, zrozumiałem.
Press the button on my mark! First button!
Pierwszy. Ten jest pierwszy? Nie. Ten będzie pierwszy.
Second button!
Dobrze, już.
Okay, next! Fourth button!
Czwarty powiedział?
Good, let's move on! Third button!
Spoko.
Off we go! Come back here, parent!
Wraca.
All right, soldiers, get on the platform. We'll try to start it up.
Wow, ale jumpa zaliczyłbym takiego. Czekaj, bo nie wiem, gdzie mam biec.
Go on! Start it up!
Dobra.
Not a chance.
Try again!
How hopeless!
Shit!
Cholera. Co teraz? O.
Yeah, cool. Just like in old Hollywood movies about Soviet Union.
Hey, Colonel, what's up? We almost fell off.
No i tutaj światełko.
All good. Artyom, let's move out. Enough playing with the equipment.
Wiecie co? Mógłbym tu zostać, bo nie widzę tu <laughs> żadnych potworów. To jest chyba miejsce, które musimy po prostu... Do którego musimy skierować wszystkich ludzi. Gdzie jedziemy?
Go!
Nie no, ale nie mówcie, że ta gra nie ma klimatu.
Thank God we don't have to go all the way down. No, something feels very wrong in there.
O kurde. Czy wy to widzicie? To są jaja? Na ścianie? Boże, czy to jest po prostu grzybol? Bo jeżeli to są jaja, a tam były pająki i to wydaje mi się, że się rusza, to tutaj będzie jakiś ogromny przypał.
Ulman, go left. Professor to the right. Artyom, cover me.
Artur osłania.
If the plans are correct, we need to go there.
Bez naboi.
But how can we open this gate, huh?
O.
Any ideas? Artyom?
Aha. Chyba tak otworzymy tą bramę, spokojnie. Oczywiście słuchałem cię, towarzyszu. Okej. Ała. O.
Great job, Artyomka. Ulman, let's go.
Na razie nie zmieniam na broń. O. O, M, O, M.
Now quiet. Come on.
O, tak, byczku. Dawaj to wszystko. Czemu do tej broni jest tak mało naboi? Przecież tu kurde leży. Nie wiem, dlaczego są te czerwone. W ogóle nie używałem ich.
Ulman, hold the door. Vladimir, that's your field. What do you need?
Let me think. Instruction A124, page 3. Panel DS22.
Ta gra sama się broni.
All right.
Czasem nie trzeba
There it is.
Superb memory, Vladimir.
mówić.
I always said the army was a worthwhile institution.
Ja nie muszę nic mówić, a te teksty tych ludzi.
All the training finally paid off.
Cała historia w tej grze jest bardzo kozacka.
It's working. Now that's hardware.
Excellent!
I czytając to wszystko, co oni mówią, wciągasz się w ten klimat.
First, died. Second, destroyed.
I ja się czuję, jakbym był tym bohaterem tak naprawdę.
Third, fourth, fifth, eighth, 10.
Jak widzę te stwory, to też.
Yolki-palki, that just cannot be!
Here's one. Now I'll get all the info.
What the hell? What happened?
Battery backup depleted.
What about main power?
Well, it looks like the reactor is deactivated. We won't be able to start it from here. We need to start the reactor manually at the lowest level.
Oczywiście kto będzie musiał to zrobić?
From the schematic, it's not that difficult. Almost everything is automated.
Czyli trzeba przekręcić wajchę.
Hey, stop laughing! How do we go down?
Well, there's a lift just one level down, but there's a slight problem. To power it up, we need to switch off everything, even emergency lighting.
Then there is no other choice. Do it. Thanks, Volodya. Stay here and watch the readings. We'll be fast. Artyom, Ulman, follow me.
Dobra, lecimy tam. Będzie włączone światło, a to powoduje, że będą wrogowie. I to nie ludzie, tylko potwory. Co to kurwa jest?
Shit. I knew it wouldn't be that easy. Here come the sons of the apocalypse. Ulman, change of plans. You stay with Vladimir and defend this position. If anything happens, I will send Artyom. Good luck to us all.
Ho, to jest mój jedyny noktowizor.
Черт побери, there's shit all over the place.
Wiecie dlaczego dalej nie działa ten noktowizor.
It's disgusting.
To jest przykre. To akurat ten błąd przydałoby się naprawić, bo za każdym razem jak spróbuję go włożyć, to jest po prostu to. To jest koniec. To jest wszystko. To chyba tutaj. No, nie wygląda ciekawie. To znaczy, że tu coś będzie. A koleżka włączy prąd. Apteczki.
Shoot.
Zapis.
The lift is over there, but the door is locked. Okay, we'll have to go around. Advance carefully. We'll cover each other.
Osłaniamy się nawzajem. Na razie to ty osłaniasz mnie, bo ja nie chcę zużywać dużo naboi.
Our little friends are here, I see.
Dzięki.
Come to daddy, you bitches.
Come on! I'm here!
Ja sobie popatrzę, jak ty rozwalasz te małe ziutki. Ja zostawię sobie naboje na coś większego. Dawaj, wypuszczaj to. O Jezu, czasem to
Давай, давай, who wants some? Come and get it!
mógłbyś nauczyć się lepiej strzelać. Jesteś tyle na wojnie, a nie możesz tego ukąsić. Ale jest odpalony. Ja tylko wabię.
Черт возьми!
Jeszcze tu masz. O. Ciekawe, czy on jest nieśmiertelny. Mam nadzieję, bo ilość naboi w moim magazynku sugeruje, że musi być. Obróć się. Brawo. No taka misja. Wykorzystaj swojego towarzysza. Ale przez to, że właśnie brakuje nam tej amunicji, znowu wyskoczy. On nie patrzy do góry. On to wchodzi po prostu. A wystarczyłoby być czujnym. Bądź czujny jak pies podwójny. Gdzie on jest? Dobra.
Okay, this is the lift. I hope it still works.
People of Metro, we have awaited your arrival. We are those who are called the Invisible Watchers. Your time has come, and now you will feel our wrath.
Ulman, stop screwing around. Colonel, I have activated the loudspeaker. I have the signal from the lift switchboard on my console. I'll switch it on. Let's ride.
Invisible watchers. <laughs> How can you believe in that crap after all this?
Kurde, ja uwierzyłem.
Colonel, go to the reactor hall. There will be a main reactor in the center, left of the control room. A lift goes down to the ground floor, where you will have to take the stairs up. Activate the switchboard by the means of the large lever. I will tell you what to do next.
Oh my god. What the fuck? What do we do now, huh? Vladimir, if only you could see that.
Jezus Maria.
Okay, get ready, Artyom. It's going to be hot.
To ten cały...
This shit on the floor is toxic for sure, and now the gas. We won't last long here.
How about that? Huh? Huh? Can you do it?
Okej. Widzę znowu to.
Great! Let's paint the walls red! Now, I've been places and I've seen my share of shit, but this, really, is in a league of its own.
Ale to jest syf, ale to jest obrzydliwe w ogóle. Patrz. Łe. Jak wargi, tylko takie Łe, o Boże. Ochyda. Dobra, kolego, walić to. Brawo. Dobra, do góry. Ja pierwszy.
Here's the staircase. Artyom, I won't lie to you. I'm afraid now.
Ale jesteśmy na miejscu.
Let's head into the bunker. The sight just makes me sick.
Ale ty wolno chodzisz, gościu. Samo się zamknęło, czy ty zamknąłeś?
Okay, where is the lever? Uh-huh.
Ło, patrzcie, jakie to jest obrzydliwe. To żyje w ogóle wszystko.
I knew you could do it. Colonel, the system is automated. Just enter the command.
Sure, man. <laughs> Easier said than done. Never thought I'd be in such a mess. Okay. Reactor starter. 1, 2, 3, 4. Looks simple. They built it so even a fool could use it. Just pray to God it works.
Colonel, it's all good. She's at 1/4 power. We need a full charge. Keep it going.
Черт подери!
Dobra.
Oh well, we won't do any better than that. Let's go, second!
Co jest drugi?
Ё-моё, what the hell was that?
Jezus, bliet.
Now this shit is fighting back. This gets worse every minute. Блин. Так, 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 так. Manual activation system, hydraulics, sure. Artyom, you won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling?
Nie uwierzę.
Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move.
Mhm.
It's now or never!
Wow, będę prowadził tą maszynę. Chyba że Artem jest taki dobry, że sam to będzie prowadził. Okej. I musimy podjechać do... Za pomocą... Możesz sterować ramieniem. Dobra, pierwszy step.
Contact zone.
Troszkę nie widzę, czy już jestem...
Contact. Attention. Road removal in progress.
Half power.
Następny.
Contact zone reached.
Strefa kontaktu.
Attention. Road removal in progress.
I ostatni.
3/4, just a little bit more.
No myślę, że mi się to uda zrobić. Jestem skupiony na tym maksymalnie.
Contact zone reached.
Jest to łatwe, po prostu trzeba dojechać, wcisnąć lewy przycisk myszy i zjeżdża cała maszyna na dół. Na pierwszym coś nie chciało złapać, ale teraz już wszystko. O, chyba zrobię.
Contact zone reached.
No.
Contact zone reached.
Puszczaj to.
Attention, road removal in progress.
Zrobione.
100%. Give me a minute.
Nie mogę użyć apteczki.
Artyom! There's the lift, eh? Grab yourself here!
Opuść dźwig. Nie wyskakuj mi proszę, zamknę oczy. Ale będzie dźwięk, więc... Ach! Końcówka. Mamy zapisik. To znaczy, że zrobiliśmy bardzo dobrą robotę.
Shit, man. Too bad we have lost the lift. Well, thank God that in the past everything was built in pairs. We should go this way for now. We'll come back here later and finish what we started. Just need to prepare better. Let's deal with your dark ones first.
Czemu ta strzałka jest do tyłu skierowana? Dobra, idę za nim.
No, wydaje się mega porządny. To nie jest typ żartownisia.
Great choice, Colonel. This lift will get you straight to the station. We have everything working and under control. Though I don't know for how long. Come back to the starting point. Ullman will be waiting there for you with a gift.
Jaki prezent? Lubię prezenty. Ja bardzo chętnie przyjmę prezencik.
Look, Artyom, our heritage, our future, how much power is here. With all this will be... We'll rule the earth once more. We won't have to live like rats. Yes, with sword and fire, we'll win back the sky and the sun. We'll climb out of the dirt, rebuild the cities.
Nie no, jest trochę marzyciel. No ale nie dziwię mu się.
The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains.
Jeżeli oni naprawdę tyle czasu spędzili w podziemiach, no to próbują wszystkiego, żeby się stamtąd wydostać, żeby wydostać wszystkich.
Everything will be... Yeah, everything.
Żeby życie wróciło do normy. Ty pierwszy. To może być jeden z najdłuższych odcinków.
Is it easy to be Superman?
No raczej.
The hell with your jokes. If you'd seen what lives down there. Okay. Let's keep it together. Artyom and I will go to Ostankino to correct the aim. You stay here and defend Vladimir. I won't guess our chances of making it, but try to reach our people and ask for backup near the tower.
Co to wziąłem?
I'll be in contact. Orders clear? Good. Artyom, let's go.
Good luck, guys.
Co, żartownik zostaje? A my jedziemy w dalszą podróż.
Same old story, huh? You save the world while sitting waist deep in shit and nobody gives a damn.
No, tak to już jest. Takie już jest bycie bohaterem.
Miller and I left the train, then climbed up the tunnel to the Korolev Performance Hall.
Ja myślałem, że w tym miejscu będzie już koniec gry, ale czeka nas kolejne miejsce do odwiedzenia, wieża.
We were close to Ostankino Tower now. In the frozen
Rozdział 7. Wieża. Młynarz i ja wysiedliśmy z pociągu i wspięliśmy się tunelem do sali koncertowej Korolewa. Wieża Ostankino była już niedaleko. Dołączyliśmy do innych stalkerów, którzy toczyli zażarty bój na pokrytych lodem ulicach. Wtedy właśnie rozpoczęła się moja opowieść. Czyli wracamy do początku, wracamy do miejsca, w którym zaczęło się to wszystko. Czyli tak jak zaczynaliśmy tą historię koło tej wieży, którą widzieliśmy, tak teraz będziemy w tym miejscu jeszcze raz. Mam nadzieję, że z taką ilością amunicji, jaka była wtedy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Hejos, pa!